Witajcie, jestem Bogusiasty, a w dzisiejszym odcinku, no... Nie Fortnite, bo jeszcze nie pobrałem aktualizacji, chociaż już praktycznie wyszła tydzień temu. A dzisiaj sobie zagramy w Battlefielda pięć. Życzę wam miłego oglądania, napiszcie komentarz, czy chcecie więcej Battlefielda pięć na moim kanale. Będą też nowe serie z naszym montażystą, też z innymi może się pojawią. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i miłego oglądania.
Zespołowy deathmatch. Zespołowy deathmatch to tryb skupiający się na piechocie, w którym musicie walczyć do końca. W tym trybie wygrywa ostatnia drużyna na polu walki. Pierwszy zespół, który osiągnie wymaganą liczbę zabić, wygra. Jeśli skończy się czas, zwycięży zespół, który ma najwięcej kuponów. Zadaj pierwszy cios lub zgiń.
Jak widzicie, jesteśmy już w grze, walczymy po stronie niemieckiej. Ym, teraz inicjatywa zostaje w waszej stronie. Jak chcecie kolejny odcinek z Battlefielda, zostawcie pod tym filmikiem aż całe trzy łapki w górę. Jeżeli będą trzy łapki w górę pod tym odcinkiem, nagramy kolejny. Chociaż tak myślę, że właściwie chyba jeszcze dzisiaj nagram kolejny odcinek, ale zostawcie przynajmniej trzy łapki w górę, żebym wiedział, że chcecie. A już jutro, to inaczej, jak nagracie, jak zostawicie trzy łapki w górę, to już jutro wleci nowy odcinek z Battlefielda. A jak nie, no to wleci za dwa trzy dni, tak myślę. No na pewno przed weekendem, przynajmniej się postaram. I też będę się starał nagrywać już regularnie. Nie będę się ograniczał do tylko wyzwań z Fortnite'a. O, patrzcie na Aima, patrzcie Aima. Przed chwilą sobie zagrałem grę, to nawet mi dobrze poszła, byłem siódmy w tabeli, a teraz który jestem? Czternasty. No to jest... To jest normalnie skill, czuć skilla. Czternasty na szesnasty, nie no, najlepiej. Możecie napisać, czy chcecie live. Mogę to wtedy w jakiś dzień, na przykład, nie wiem, w niedzielę wieczorkiem byśmy live'a odpalali. Na przykład co niedzielę wieczór live. Ale ja się nie mogę skupić, jak tak gadam, nie? Nie mogę nic celować. A, tego ktoś zabił. Ale ucelowałem normalnie. Czternasty. <laughs> Ja wam mówię, widzowie, to jest skill. Tego się nie kupi, to jest skill. Normalnie już wiem, jak się będzie nazywał odcinek. Poznajcie mojego skilla.
Sprawdził, czy kogoś zabiłem, ale się boję, że mnie zabiją, jak będę to sprawdzał. Bo nie pamiętam. To się wytnie. No ładowałem, no. Chyba z nieprzeładowaną bronią biegałem. Ta, dwóch, y, jednego zabiłem i dwa razy zginąłem. Bo jak zostanę zreanimowany, to to się nie liczy jako zgon. Tak jak teraz zostałem zreanimowany, nie? Tak z tego nie ma żadnych konsekwencji. Jest drugi.
Ich helfe dir.
No nie. Ale powinien być wyżej. No nie, no dalej, czternasty. Pięknie mi idzie. Ale ja się wyskiluję w końcu. Tego podniesiemy.
Ich flick dich zusammen.
Dobra jest. Ja granatu nie miałem, dobra. Chciałem granat rzucić, a już go nie miałem. Dalej, czternasty. Ale już doganiam. Doganiam y, trzynaste miejsce. Ja tak myślę, że chyba sobie zmienię na żołnierza wsparcia ze strzelbą. Tu nie ma tak za aż dużych odległości. To jest jednak zamknięta mapa. Dwa kile wleciały. Teraz, no i od razu jedenaste miejsce, no. Widzicie, skill. <laughs>
Hallo? Sanitäter?
Nie, chyba nikt mnie nie podniesie.
Ich sterbe!
Nie. Ogólnie mecz wygrywamy. Mamy więcej punktów. Na górze widać. siedemdziesiąt pięć, a przeciwnicy sześćdziesiąt cztery. Oczywiście punkty się zdobywa przez likwidację przeciwników. I na koniec czasu, czyli te dwanaście minut, to kto będzie miał więcej punktów wygrywa, a po prostu która drużyna będzie miała zero punktów, to po prostu automatycznie przegrywa.
Hier ist ein bisschen Munition.
Nie lubię tych granatów dymnych, bo nic nie widać przez nie.
Granate geworfen.
Ale granat rzuciłem. Sam sobie w twarz praktycznie. Nie! Wylew miałem.
Heute nochmal.
Widziałem go, zanim to mi zasłoniło.
Munition.
Dobra, lecimy.
Hier, frische Munition.
Ktoś strzelił do mnie.
Ja się go wystraszyłem, myślałem, że to jest w górę. No tutaj muszą być, tylko oczywiście ja ich nie widzę.
Munition!
Ta, już są. O, dostał. Tego szybko podniesiemy.
Da bist du ja wieder!
Ja mamy apteczkę. O, super. Sobie użyłem tą apteczkę. Się może kogoś słyszy. Ale nie, tutaj te tupoty to tak wszystkich słychać strzały. Że nawet nie rozpoznaję, kto to jest przeci-, który to tupot jest przeciwnika, a który sojusznika. Dziesiąte miejsce. Pniemy się powoli.
Ich bin getroffen! Hilfe!
Będzie top dziesięć. Aha, no super. On mnie zabił, a ja go najpierw trafiłem za siedemdziesiąt, a potem spróbowałem. Dobra, asysta chociaż wleciała. Nie mogę się zrespić. Nie, tu chyba najlepiej mi się gra tą klasą ze strzelbą. Albo szturmowcem zwykłym, bo on ma takiego P M a niby, nie? A P M też jest na blisko. Ale mam pomysł na odcinek. Jak do końca tygodnia, do piątku, jak do piątku pod tym odcinkiem będą, będzie pięć łapek w górę. Aha. To nagrywam odci-, po, to nagrywam odcinek, nie powiem wam jaki, to będzie niespodzianka, z Battlefielda pięć. Tylko musi być do końca tygodnia, y, pięć łapek w górę pod tym odcinkiem, a trzy do jutra to wlatuje jutro już kolejny odcinek z Battlefielda pięć. Tylko tak raczej wieczorem, no bo wiecie, trzeba iść do szkoły, wrócić. Chyba że jeszcze dzisiaj go nagram. Dobra, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piszcie, czy chcecie więcej Battlefielda. Ja jeszcze wam pokażę, jak wyglądała tabela i co wam będę gadał. Do zobaczenia w Fort-, w Battlefieldzie albo w Fortnite. Aha, i z Battlefielda, aha, trzynaste. I z Fortnite'a na razie chyba w ten czwartek nie będzie wyzwań, bo jeszcze nie pobrałem aktualizacji. Dobra, do zobaczenia, cześć.